Biorę już młot i ruszam na robotę. Załatwiłem taki tynk, że odpadnie w mig. W garażu browar się już schłodził, więc wypiję go. I wieczorem tynkowania nie spier... Będzie tak, będzie zajebiście, jak GOnsiOR zrobi remont, to opadną wszystkie liście.
Dobra. Te gwoździe usunę szybko. Jak już mówiłem, mógłbym je wybijać, ale to bez sensu. Bo wtedy to cała farba tutaj mi odejdzie. A tak to już jest pomalowane, jedynie trochę przyszlifować i przemalować. A tak by trzeba było jeszcze szpachlować, chuje muje. Lepiej dociąć. Dobra, jedna jest. Tak sobie jadę wszystkie dalej. Dzigi. No dobra. Z gwoździ usunąłem. O, teraz sobie poszlifuję trochę. Żeby przygotować do malowania. O. Z tej tapety trzeba zerwać. Papirem osiemdziesiąt. No to może być grubszy, może być cieńszy. Tam nie ma znaczenia. Aczkolwiek osiemdziesiątką ładnie ta tapeta schodzi. Trochę z farby też tej starej. To tu kurwa. Zamknięte było. Ale gówno. Dobra, chuj tam.
No panie, jak to chuj tam?
Kurwa. Mój stojak profesjonalny. Zaraz poleci. Z tej strony też jadę, żeby to ładnie dolegało do ściany.
Dobra. No jak tam dół? Też mogę. No i piknie jest. Tylko przemalować i klient będzie zadowolony.
A jak?
Sufitowe tak samo. Naprawdę, tam był niebieski, niebieska, niebieski sufit, albo cały pokój. Ktoś się czuł jak w raju.
O nie! Jesteśmy zgubieni.
Dobra, se tak jadę. Git. Dobra, se te listwy ułożyłem. Trochę. O, na stelażu. Elegancki, trochę mi plecy będą w dupę wchodzić pewnie, jak to przemaluję. Dobrze jest. Zobaczymy, czy na raz wyda, czy dwa razy trzeba będzie malować. Oby raz. O ile farby w ogóle wyda. Została mi resztka z tej białej. Może wyda. Jak nie, to coś, coś znajdę. Pewnie coś tam mam jeszcze. Jakąś farbę. Pomaluję. Jest chłodno w garażu. Także długo będą schły te listwy. Mógłbym tą listwę odwrotnie dać. Bo dobra, w miarę to pomaluję. Tą stronę trzeba pomalować. Tyle to sięgnę tu. O. Dobrze kryje. Ewentualnie na gó- jak już będę miał przyczepione, to na drugi raz poprawię yy, lekko. Jak będzie przebijać czy coś. Mi się wydaje, że raz to wystarczy. I będziemy się szczypać.
Tu się nie pierdoli w tańcu, zrozumiano?
Z tej list, z tych listw to tym bardziej nikt nie będzie strzelał.
Dobra, jedna będzie. Jadę sobie z następnymi dalej. Bo ja już mi plecy bolą. Chyba muszę jakiś napój wzmacniający. O. Teraz to będzie lepiej szło od razu. O. Dobra. Jedziemy dalej.
Z tym koksem.
La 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 będzie tak, będzie zajebiście, jak GOnsiOR zrobi remont, to padną. Będzie, będzie zajebiście, będzie, będzie zajebiście, jak GOnsiOR zrobi remont, to padną wszystkie liście. Będzie tak, będzie zajebiście, będzie zajebiście.